Przed nami szeroko otwarta przyszłości czysta karta, a Bóg, honor i ojczyzna to nasza ojcowizna.
Cieszymy się, że możemy dzisiaj zorganizować, ponieważ ostatnie lata to wiemy, że była pandemia, nie było takiej możliwości, ale dzisiaj tutaj pięknie odpowiedzieliśmy na apel wszystkich przedszkolaków. Jesteśmy.
Cieszę się, że tyle tutaj dzieciaczków jest na tym spotkaniu, na tej uroczystości z flagami, zadowoleni, uśmiechnięci. No i pogoda dopisała.
Na górze białe, w dole czerwone. Czerwień to walka, miłość i wierność, a biel to orzeł. Skąd to wiadomo, sam sprawdzić możesz. A orzeł biały w koronie to godło naszego kraju. Tu stoi mój dom rodzinny i pięknie jest jak w gaju.
Cała idea jest taka, żeby od najmłodszych lat uczyć dzieci przywiązywać do symboli narodowych, uczyć się tutaj tak tożsamości narodowej, żeby kochały swoją małą i dużą ojczyznę. Mamy to w podstawie programowej wychowania przedszkolnego.
Wisła, orzeł w godle biały, piękna Polska, nasza ojczyzna, my dzieci ją kochamy.
Święto Flagi jest też okazją do tego, żeby pokazać społeczności szerszej, jak ważne jest wychowanie przedszkolne i zachęcać, żeby rodzice i dzieci z tego wychowania przedszkolnego korzystały.
Jeżeli przedszkolaki pokażą, że dbają o tę ojczyznę i że ją kochają już od najmłodszych lat, to będzie to wzorem dla rodziców i dla kolejnych pokoleń, że trzeba o tą naszą Polskę po prostu dbać. Cieszmy się, że żyjemy w wolnym kraju, spokojnym.